I zawijamy. Jak mam to przeżyć, to tylko z wami. Ej, jutro mnie tu nie zobaczysz. Pozdro Polsko, zawijamy. Ej, jutro mnie tu nie zobaczysz. Rzucamy posty i pozdro z plaży.
Pokaż mi, co buja cię jak, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. Pokaż mi, co buja cię jak, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć.
Cały czas mam money stack, ca cały czas mam money back. Ale do grobu nie wezmę siana. Z moimi ludźmi wjeżdżam do rana. Wokół mnie modelki, świeże tak jak Verso. Wersja jak Mortal Kombat, mordo. Let's go! Wjeżdżam jak pan, wjeżdżam do siebie. Po tobie widać, że klepie.
Zapytasz, gdzie będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy siebie. Dwie istoty na jednej planecie. Naszej planecie. Zapytasz, gdzie będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy siebie. Dwie istoty na jednej planecie. Naszej planecie. Pokaż mi, co buja cię jak, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć. Pokaż mi, co buja cię jak, jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tak czuć.
Raz, biorę chatę nad wodą, dwa, to kolacja na molo, trzy, rejs późną porą, wylecisz za burtę, rzucę ci koło. Szerzej, szerzej, jak to będzie ziomo? Szczerze, nie wiem, lecę jak Apollo.
Yeah. Spalony łeb jak cztery dwa zero. Zawsze wygrywamy, spytaj świeżego, wiesz jak jest. Hajs spadnie, wydamy na balet i wydamy na wakacje. Czacha się dymi przez bankroll, momo. Ekipę znajdziesz na końcu świata. Niepotrzebna nam mapa.
Tańcz nami jak małpa!
Zapytasz